Hej, cześć, siemano! Z tej strony ja, Neko. Dzisiaj gramy sobie w nową grę, House Paint. No już trochę sobie pograłem. Mam czwarty level, ale dostałem daily gifta. Mnie ciekawi to, bo ja w to jeszcze tak długo nie grałem. Nie wiem, na czym to polega tu. No i co się dzieje, jak będę miał ten setny level? Przepraszam, że wam trochę psuję takie nagranie, ale to jest sposób. Hmm. Dobra. Okej, może teraz zadziała? Jest. Co się dzieje? Nic, tylko drugi level jest. A, i teraz będzie mi generowało hajs. Dobra. Zaczynamy grę bez względnego gadania. Hmm. Przepraszam, ale coś mi się sterowało. No, nagranie mi się trochę tu zepsuło. Znaczy stopowanie nagrania. A była reklama. No, ja chciałem ją zatrzymać, chciałem ją potem wyłączyć, bo ja gram na telefonie. No, ale problem był taki, że w tym samym miejscu mam y, stopowanie i zatrzymy, stopowanie i włączanie nagrania. Więc przechodzimy do następnego. Jak widzicie, te domy nie są na razie jakieś trudne, ale później będą trudniejsze. Przynajmniej ja tak myślę. No thanks. No i tu było jeszcze to. I to i postawione domu. Okej. I to będzie tak działało, czy co? Okej. Jak ktoś zna tą grę, to przepraszam, jeśli nie rozumiem, jeśli potem będę lamił, bo ja w takiej gry nie gram. Sorry, kolejna reklama. Coś zrobię, za sekundkę wrócę i reklam nie będzie. Już jestem. Reklam nie powinno być. Teraz sobie wracamy do gameplayu. Napiszcie też w komentarzach, czy byście chcieli swego rodzaju... I teraz tak? O. Czy chcielibyście swego rodzaju blogi? Żeby prowadził vlogi? No napiszcie w komentarzach, co wy na ten pomysł myślicie. Co, co wy na ten pomysł? Co wy o tym pomyślę?
Bo mi ten... Hmm. Reklamy mi się nie włączyło i się zastanawiam. Mi tam obojętnie, czy mam robić vloga. Bo jakby dla mnie to fajne może być. Nowe wyzwanie. Czekajcie, to jest remove ads. Nie działa. Więc będą reklamy. No to w takim razie ten dom zróbmy. No to w takim razie ten dom zróbmy. O ty. To co mi się tu pokazywało, że... Chamskie. Brakuje mi jednego. <laughs> Dobra. Też napiszcie propozycje, jakie gry bym mógł nagrywać. Bo ja zobaczę po prostu, jakie będą statystyki tego filmu. I to będzie już dla mnie odpowiedź, czy chcecie takie gry tego typu. Bo mi to rozwinie korę mózgową, a wam to zrobi większą frajdę. Znaleźliście sobie mapę, bo to może być coś takiego. Znalazłam, so, znalazłem, znalazłam sobie youtubera fajnego. Hmm, podsunę mu pomysły. Jak to będę, co będzie mógł nagrywać. Może będzie akurat moja gra, ja naprawdę tego nie ogarniam. Tak. O. Mm. Hmm, jeszcze zastanawiam się, czy... I ym, za niedługo będzie weekend, bo ja to nagrywam w czwartek. A ja mam Windowsa dziesięć. Podam wam, będę mógł wam podać ad, znaczy adres, no, nazwę mojego Skype'a. To sobie, bo ja nie mogę, bo jestem jedną z tych osób, które mają przypał, bo nie mogą grać w tygodniu. No. I wtedy będziecie mogli mi na przykład podsyłać fanarty. Robicie zdjęcie na fanarta, wyślij, wyślijcie mi, wyślijcie, wyślecie mi i pokażę tego fanarta. Jeszcze nie, jeszcze nie wiem jak, bo ja nie jestem bardzo rozwiniętym, bo ja na telefonie nagrywam. Jakby ktoś się tym interesował.
I może akurat wasz fanart wystąpi pewnie na końcu odcinka, bo będzie najłatwiej to wtedy zrobić. Jakbym ja był takim malarzem w prawdziwym życiu, to już by mnie wyrzucili. Jakie maluję to. I przejdziemy dzisiaj do piętnastego. Dobra, za to, że grałem wcześniej trzy levele. piętnastego, do osiemnastego levela. I, no i będziecie mieli poradnik, jak być słabym graczem, takim jak ja. Hmm. Skończyły mi się pomysły, no. Znaczy nie pomysły, tylko skończyło mi się, co mogę wam mówić, bo muzyki nie ma, bo zawsze jak wrzucałem tą muzykę, to mi wyrzucało mój głos. I jakby nie słyszeliście tego, co ja mówię. No napiszcie też, czy znacie tą grę. Teraz skupiam się, bo nie umiem w to grać. Pik, pik, pik. Jest. Hmm. I co ja mogę wam mówić, no? Jeśli ja jeszcze sobie sprawdzę, bo pewnie będzie znowu taki problem, że nagrywarka, że moje mówienie jest za cicho lub za głośne. Strasznie szybko przechodzę te levele, ej. Film nie będzie dziesięciominutowy, nie będzie można wrzucić reklam. Co to YouTube się nie będzie zgadzał. W sumie i tak nikt nie będzie wrzucał na mój kanał. Nie będzie wrzucał reklam na moich odcinkach, ponieważ y, nikt mnie nie zna. Oprócz tych trzynastu subskrybentów, tak naprawdę pięćdziesięciu siedmiu osób. pięćdziesięciu osób, na pewno. Tak sobie teraz obliczyłem, bo przecież pod jednym moim nagraniem było wasz aż równe pięćdziesiąt. I tym mnie tak obudziliście. Ja już chciałem nagrywać. Tylko problem jest taki, że nie mogę do końca nagrywać. Prawnie. Prawnie, czyli moi rodzice mi zabraniają. Ale i tak to robię. I? I o czym ja mówiłem?
Ale tak w ogóle ja myślę, że jeśli ktoś na pewno, jak ktoś by wrzucił fanarta, choć wątpię, bo nikt mnie nie lubi. Nikt mnie nie ogląda. Dobra. Tym fragmentem będę kończył odcinek. Miało być do osiemnastu. No ale czas mi się kończy, więc do zobaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.